Witam, dzisiaj będę budował coś naprawdę dużego, co zajmie bardzo, ale to bardzo dużo czasu. Halloween było dawno, ale to nic. I tak zbudujemy sobie taką niby wyspę straszną, czy jakoś tak. Mam nadzieję, że wyjdzie. Ale zanim przejdę do budowania, to chciałbym wam podziękować za dobicie dwóch tysięcy subów na kanale. Nie zatrzymujemy się i lecimy dalej. Dobra, mniej gadania, lecimy. Już poza nagrywaniem zbudowałem kulę i ten dom, bo nie chciałem was zanudzać tym, budowaniem tego wszystkiego, bo zajęło mi to naprawdę dużo czasu, im coś wykombinowałem. Ale teraz już będę musiał zbudować coś, aby wykorzystać ten cały tutaj teren. Jest go naprawdę dużo. Zobaczymy, czy zostanie coś na koniec tego terenu, czy nie. Oby nie zostało. Coś na pewno wymyślę. Najpierw zasieję pszenicę tutaj, bo nie wiem, co tu mam innego dać niż pole takie tego. I jeszcze dodam kilka strachów, aby nadać klimatu do tej wyspy. Do dzieła. Kolejną rzeczą, jaką zrobię, będą groby na drugiej stronie wyspy. Oczywiście każdy grób podpiszę nikami widzów, o które już dawno prosiłem na moim Discordzie. Link macie w opisie.
Dobra, to tak najpierw zbuduję takie coś ze schodków, a potem wykopię tutaj i wstawię pulpity, żeby robiły jako otwarte trumny, czy jakoś tak można to nazwać? Dobra, macie timelapsa. Mamy to teraz pora na ostatnią rzecz do zrobienia tutaj, a chodzi o ozdobienie całego terenu, dodanie jakichś y, płotków, latarenek, co tam jeszcze, dyń na przykład tego. No i lecimy.
Dobra, wyspa jest już skończona. Macie teraz pokaz, jak wygląda w całości. Wyszła naprawdę według mnie ładnie. Nie spodziewałem się, że zagospodaruję ten cały teren. Bałem się, że zostanie jeszcze trochę miejsca, ale nie zostało. To bardzo, ale to bardzo dobrze. Jeszcze tylko będę musiał ponapisywać niki wasze, ale to już po filmie. To ja już się z wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcineczku, który będzie za dwa tygodnie. Do zobaczenia, miłego dnia życzę.